Dzisiaj jest 30 września 2011 roku. Zbliżamy się do wsi Dzbenin, gdzie będzie planowane zarybienie sumem organizowane i finansowane przez Okręg Mazowiecki Polskiego Związku Wędkarskiego. Widać już zarysy miejscowości Dzbenin.
O, już są. Dobra, możesz ruszać.
No bierz, dawaj, dawaj. No ich jeszcze nie ma.
Nie. Kamera tylko jakaś. No mówił pan.
To wiesz, i woda spłynie nam w dół od razu, także nie będzie stała. Jak pan ma chęć zajrzeć, my później jeszcze troszkę wody upuścimy, to je będzie jeszcze fajnie widać, nie no.
A jaka to telewizja? Gdzie tego szukać? TVN Turbo? Poważnie?
Troszkę opuścimy jeszcze tej wody, także będzie pewnie lepiej widać, ale...
No, na tlenie wszystko.
Nie, nie, nie.
To ważne, żeby pan numery rejestracyjne uchwycił, reszta to już mnie nie interesuje, nie? Aha. To jest moja pieczęć, nie? Z tego całego tego. Nie żartuję oczywiście, ale to trochę opuścimy wody. Słuchajcie, Jasiek, posuń ten kocioł, to troszkę wody w kociołku można też... My będziemy od razu wykaszarowywać. To będzie to chyba najlepiej miał do filmowania jakby to. Tosiu, no my możemy wam powoli podawać.
No dobrze.
Tylko co, z kotłów będziecie sobie wysypywali swoje, tak?
Następny odcinek.
No dawaj mi tutaj.
Ale to po co barana? Kotła i...
A ja myślałem, że to z telewizji. Patrzę, jakaś twarz znajoma, mówię, to na pewno z filmu, kurwa. Aj!
Oberwali!
Ty, Olek, to od razu te pojemniki znaczy. Albo w pojemniki, ty, no bo wycofujecie nie?
Zawsze do łebu.
Ty, no bo do tego jest, to te pojemniki to też do zamieniać.
No, to jest, panowie, 400 kg, to trzeba się z tym trochę i spieszyć.
No.
No zaraz się pierdzieli.
Ja myślę, że i z naszymi niech oni płyną kościół, nie?
Tak jest, te niebieskie sypcie też.
Wszystko, co się da. Tak, żeby jeden basen wyłożyć, nie?
Jasna sprawa. I przyjedziemy i drugi będziemy.
I później drugi, tak jest.
To je na sucho.
A czy możecie sobie dolewać, wiecie?
Zaraz dostaną wody.
Możecie sobie tam, ale z rzeki możecie brać, z rzeki nawet możecie brać.
No tak, żeby wnieść do tego, do łódki.
No, to większe.
Za niech bierzesz, panowie.
Ładne.
Ktoś niech kupuje.
O.
Nie ma tam takich upałów, żeby one zaraz tam...
I już.
Dawaj, tu.
No to Olek je podchowałeś tak, że są duże.
Nie, on gdzieś ma około 450 gramów, kurczę, ten co robiliśmy wczoraj był ciutkę drobniejszy, 350 była, nie?
Olek, myślę, że rano ich nie karmiłeś, nie?
Nie zrobi... Nie, nie. On już nie żeruje, bo już woda zimna w Narwi.
Szkoda by było mu żarcia.
Już tam jest na zrzucie w tej chwili 17 stopni, to już nie te.
Ale na wadze byś widział. Jak prosiaka, nie? Co?
Dawaj, no to żeby to sprawnie zrobić. Ale ładne w tym roku, nie?
No tam się trafi, bo jest nierówny, po prostu w dużym zagęszczeniu, ale jest już ładniejszego, także akurat jesteśmy tutaj.
Ale ładne, nie? No. To, że czarne to zawsze były. Tu mam około 20, to wystarczy. Nie? Dobra.
To co?
I zakręty.
To dawaj tak.
Dobra, panowie, tak, bo to trzeba...
Ładunek. Dostaliśmy cały. Do góry czy na dół lecimy?
Na dół, drugim kursem pójdziemy w górę.
Piękne tłuściochy nam się trafiły.
Poczekaj. Nagrasz może, wejdziesz tam, później ja ci kamerkę podam i ja będę tutaj wiaderko postawił, będę wypuszczał, a ty z boku będziesz nagrasz sobie.
No. Aha. Dobra. No.
Ty, weź zauważ, oni mają tu na nosach takie czerwone proszki.
Takie wyrostki widocznie.
Może za gęsto się, wiesz, hodowały.
Może wiesz, jak rzucają się do tego granulatu, to poobcierały czy coś. Ale są ładne w tym roku, to naprawdę to mało to jest.
Waldek, uśmiechaj się przy pracy. Niech widzą, że... No już.
Ja to robię sprawnie.
Dobra, co, przejść tam na ten? Dobra.
Upuściłem tu jest wiaderka, bo one tam mało wody.
Jeden pojemnik już. To chłopaki się rozrabiają. No ładne. To takie po 400 gram są.
To jest piękne w tym roku.
Idziemy na wolność. O, ten to już jest ładny. Hop. Woda ma tą samą temperaturę. Są dobrze ryby natlenione. No. No. Poszły?
A wiesz, po czym się rozróżnia?
Nie.
No bo jak bierzesz w rękę, to jest ona, a to on.
Aha. I tak po kolei.
I tak po kolei.
Aha. No chodź tutaj, chodź chłopie, idziesz na wolność.
Ale wiesz co ważne? Nie wychodzą od ciebie od razu do Ostrołęki, oni mogą wyrzucić łódkę.
Pływajcie panowie, szerokiej wody. A, no dobra. Pozostaniesz.
No dobra, wypływamy z Benina.
O, pogoda się robi.
Straż koła Kiełbik płynie z dodatkowym jeszcze narybkiem w górę rzeki.
Skórkowań to niektóre małe.
No tak.
O,
Tego to jeszcze jakiś sum zje. Ale te większe to już nie da rady. Chyba że duży. Ale w tym roku, w tamtym roku to chyba takie były drobniejsze. Dwa lata temu też były takie ładne. Dobra, lecimy, bo...
no to leć.
No, ale to ty usiądź może się.
No ja się trzymam.
Piękny kilwater.